Dobry wieczór.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie Forda Mondeo.
Mondio, Mondeo, dobra.
Znaczy, no Mondeo, no wie pan, o co chodzi.
Okej, nie wiem, tak późno. Pierwszy raz słyszałem Mondio, ale dobra. <laughs>
<laughs> No, kurczę.
Co pan chce wiedzieć?
Po pierwsze tak, no czaję się na jakiś samochód tak do 20 koła, nie? Czyli takie...
To taki trochę... Mam niższy budżet. Może pan coś pewnie może lepszego znajdzie w tym przedziale? <laughs>
No nie, no ale wie pan, o co chodzi, nie? Tak szukam jakiegoś autka, takiej osobówki dobrej, żeby to...
Kartezjusz. 10 złotych. Pojebało cię? Ja tajemniczy chłopak jestem,
Dla siebie?
Dla mnie, no w sensie dla mnie
Nie
chociaż pewnie wiele
szukam.
na handel, tak?
o mnie wiesz.
Dobra.
I tak o, bo to nie jest pan handlarzem, ma pan to osobiście używał, tak?
Nie. Nie, ja miałem, to jest mój drugi samochód. Nie, to jest strasznie młody, ale pierwszego miałem Opla i teraz kupiłem od gościa, jakiś czas temu się Opel rozleciał i kupiłem od gościa, no, którego już nie ma z nami.
No nie, no ale...
Po prostu rodzina sprzedawała po nim, nie?
No. No.
To auto. I no ja od niego to wziąłem. To okazało się, że to nawet blisko, blisko mojego mieszkania.
No.
Nie wiem, skąd pan dzwoni?
Jestem ja zachodniopomorski akurat, ale...
Czy... O, to kawał drogi.
No to nie jest tam, bo i tak będę, bo pan z Małopolski, nie?
Kawał drogi. No, dokładnie.
No to ja i tak będę za tydzień tam w okolicach, także nie mam problemu, tylko chodzi mi o to, że jak pan ma tego Mondio, czy tam Mondeo, jak pan mówi,
Aha. Mhm.
że wygórowaną cenę pan ustalił po pierwsze, moim zdaniem, nie?
Tak. No.
Właśnie chciałem, żeby pan uzasadnił tą wysoką cenę.
Jeszcze raz? Jak pan powiedział?
Żeby pan uzasadnił tą wysoką cenę, o.
Znaczy, nie wiem, czemu pan uważa, że wysoka jest. Widziałem, wystawiałem jeszcze wyższe, jak chodzi o hatchbacki,
Kamil, wejść na balkon?
a o kombi są tańsze. Zawsze tak było. Ja też płaciłem więcej za hatchback, a kombi jest tańsze.
No.
Nie wiem, czy wysoka, w tych granicach chcę sprzedać. Może spuścić coś na pewno mogę, ale niżej nie zejdę i tyle. Czy to mi się będzie podobało, czy nie, to już go nie sprzedam. Trudno. Natomiast no tak sobie uzasadniłem, kupiłem go za ileś tam.
A tak
Minęło tam 2-3 lata, wszystko poszło do góry gdzieś tam, więc jakby pewnie nie poszło, to pewnie byłoby koło dychy, może 11.
A teraz tak nie jest, no i tyle, no. <laughs> Cóż pan powiem, no jak gdzie indziej są tańsze, no to kurde, nie ma co brać gdzie indziej.
Aha. No dobra, ale tak powiem panu szczerze, no wie pan, no, w tej granicy pieniężnej samochodu, też żeby ktoś mnie przekonał, tutaj znajomi mówią, że na przykład, że wiadomo, to jest takie powiedzenie polskie, Ford gówno wort, a co pan o tym powie, że zawodzi?
Mhm. Nie każda morda pasuje do Forda, powiem panu.
No właśnie, dlatego czy pan mówi, że
No i to jest tyle. Ja jeżdżę Fordem, mi się to podoba i tyle. Natomiast też nie wiedziałem, jak szukałem, to też bym nie wiedział w co. Jak pamiętam po Oplu, to szukałem od wszystkiego, po wszystkie marki.
no,
To i potem od 5 do 10, do 20 i w kółko, i do 30 i potem w kółko.
no, no,
To akurat to jest taki, no i nie wiem, sąsiad miał Forda Mondeo.
no,
Dokładnie tego samego, tylko on miał no takiego wypicowanego, on gdzieś go kupił trzylatka, powiedzmy niebitego na pewno, nic. Tak twierdził już, no, nie, no, gdzieś tam w salonie go kupił od kogoś tam, no i tam kosztowało go trochę i chciał drogo strasznie, nie?
no.
A mi się trafiło, no mówię tak, no po chłopie, który miał, on go sprowadził z Francji.
A on żyje?
Ja to też wiem, bo, proszę, nie, ten gość nie żyje już.
A mogę się zapytać, żeby to nie był jakiś problem? On umarł w tym samochodzie, czy...
<laughs> Nie wiem, gdzie umarł, na pewno nie w aucie, po prostu zmarł chłopisko. <laughs> Kurde, się pan rozbawił z tym tekstem.
No.
Nie wiem, po prostu zwyczajnie zmarł gdzieś kurwa w domu, czy gdzieś, nie wiem, bo miał zawał czy coś i ten, i tyle, na auto sprzedawała rodzina, nie? To auto było chyba na niego, nawet pewnie papiery szybko dorabiali i no bo to jest problem mały, bo bywa to było nagle.
No, no.
No i tyle, no i po prostu on nie umiał mi, jego rodzina mi tam umiała powiedzieć to, co umiała. Wiedziałem, mówili mi, że zrobili dwumasę, ja mówię, ale czemu coś się działo?
Ale po jakim języku oni gadali? To pan z Francji go wziął? Czy z nie...
On go kupił z Francji, a ja to wiem nie od nich, tylko popatrzyłem jakiś, wykupiłem sobie na winie jakiś tam opis, nie? I wiedziałem, że go ściągnął jako trzylatka, na pewno klepanego.
No.
Dla siebie z tego zrobił, sobie jeździł 7 lat, by go nie sprzedał dalej, by sobie jeździł dalej, nie?
Ale, no wiem. No, przepraszam, to jest takie głupie pytanie, ale muszę się dopytać, bo no.
No i tyle. No głupie pan pytanie, ale jeszcze panu szczerze opowiadam, bo nie wiem, co pan tak pewnie pogadałem, nic z tego nie będzie, ale spoko.
A na przykład, właśnie na przykład nie, bo wie pan, jak pan nawet go kupi, nie śmierdzi tam papierosami w środku, ani nic takim, wie pan.
Ja nie paliłem. Palić paliłem, ale nie w aucie. Nie lubiłem, jak śmierdzi. On nie palił na pewno, a to żona chyba jego jeździła tak naprawdę.
Mm.
Więc nie, takie coś to nie wchodzi w grę.
A nie śmierdzi tam nawet, no wie pan, wiem, że to są głupie pytania, ale muszę je zadać.
To tam w ogóle. Nie.
Na przykład śmiercią tam nie
No to nie, jak pan chce, ale to nie, to naprawdę. Pogadajmy lepiej, bo to po prostu tam to nie występuje, więc to nie ma tematu, o, tak powiem.
No.
Szkoda czasu na to. Nie, to nie ma tematu.
Żeby nie było tak, że tam, wie pan, ja przyjadę, żeby tam nie śmierdziało śmiercią w środku albo takimi rzeczami, bo Ja...
Kurde, dajże pan spokój, nie, naprawdę, ja panu mówię szczerze, że kupiłem od gościa, którego nie mogłem się dowiedzieć, a pan z tego takie wyciąga wnioski. No dramat. Nie, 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 nie idźmy w tym kierunku, naprawdę po prostu. A jakby pan kupił, nie wiem, książkę od gościa, który umarł, to znaczy, że umarł na książce? No nie, po prostu chłop umarł, kurwa, książka była obok, i tyle, dajże pan spokój.
<laughs> No tak, no ale...
Nie, no, gość miał auto, tak? Miał nie tylko to auto, miał jeszcze kilka samochodów, bo miał jakąś firmę budowlaną.
No dobra. No dobra, to może pan, no wie pan, ale ja takie głupie pytania, wiem, ale wie pan, niby takie głupie pytania zadaję, ale kiedyś od gościa kupiłem w Passacie, normalnie Passata B5 w kombi i pytałem się go od razu, czy na przykład tam pan nie palił papierosów i tak dalej.
Dziwne, co? Nie, nie było takiego tylko, panie. Mhm.
On mówił, nie, nie, nie.
No.
Ja mówię, a tam alkohol był pity i tak dalej. Nie, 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 bo tam tutaj ja jeździłem z żoną, nie? I co się później okazało?
Mhm.
Tam też wiadomo, zadawałem pytania, czy tam seks nie był uprawiany i tak dalej, bo jestem pedant. Nie, no, tam było nie, nie, nie i tak dalej. I co? Odsłoniłem te oparcie, takie siedlisko i tam nawet gdzie się ładowarkę wpycha, kondona stamtąd wyjąłem. No.
No to tu takie, że pan nie znajdzie.
No.
Nie, nie, nie. Akurat <laughs> jest to fajna rzecz, bo mogłoby być do tego, ale my z żoną taki pomysł nie mieliśmy. Natomiast nie, nie, nie. Facet po prostu miał auto i tyle, no i miał kilka samochodów, miał chyba 2 czy 3 samochody, z tego co tam chłopaki gadali, jego synowie. No i po prostu zmarło mu się kurwa nagle i tyle, no i sprzedawali to majątek, nie?
Dobra, ale ma pan jakieś informacje?
To było na niego.
Tak, ale ma pan jakieś informacje na co ten gość zmarł albo coś?
Panie, ja nikomu nie chodzę z butami takich rzeczy, no kurwa, zmarł na zawał czy na coś tam, nie wiem na co. I chcę to podjedzie, ale po co pan, to było 3 lata temu, 3 lata temu, to też pan spokój.
No ale...
Naprawdę, nie interesuje mnie to. Ja kupiłem auto, a nie kupiłem trupa, no po prostu. Nie, nie, nie wiem. Nie, nie. <laughs>
Ja pierdzielę, bo wie pan, no nie chcę, żeby się okazało, że kurde, kupię od pana auto, że właściciel zmarł na za...
Pan, ja żyję jeszcze, spokojnie.
No.
Ja jeżdżę nim 4 lata, rozumie pan.
No dobra, a poda pan nazwę na przykład... Dobra, bo już też widzę, że pan tego też nie za bardzo przy tej...
Czego? Nie, tylko to dziwne pan pytanie zadaje po prostu, tak jak pan mówi, no, facet wiem o tym, że sprzedawała rodzina, bo po prostu, bo chłopa już nie było, auto było na niego, nie? Przepisywali to tam papiery, nieważne, przerabiali, bo to tak jest. Jak pan kiedyś fiknie albo ja, no to tak samo będzie. Jak pan będzie coś na pana, to muszą rodzina szybko przepisać, bo inaczej są spadki. Rozumie pan?
No, wiem.
O to chodzi. No i tyle, no i tyle, no i tyle. A co mu się tam stało, to ja nie wiem. Po prostu gdzieś tam wioska niedaleko był i tyle, no i ja tylko wiem, co chłopaki tam robili, no.
No dobra, zróbmy tak, dobra. Dobra, już tam nie ważne na co tam gościu zmarł i tak dalej, bo to wiadomo.
Ale, no.
Powiedzmy tak, jak pan wystawił za 15 800 chyba, nie?
No chyba tak pisałem, tak.
No to nie, no to już tak już na poważnie, to zejdźmy z ceny, byśmy jutro podjechali, nawet z dziewczyną byśmy obejrzeli, ale nie za 15 800, nie?
Co pan proponuje?
No ile? No 15 800 to jest 2009 rocznik. Na pewno trochę, na pewno tam są jakieś usterki ukryte.
No.
To dajmy na to, że będzie 800 zł w dół. To już będzie 15 tysięcy. 2009 rocznik, odjąć tam, no wiadomo, tam jest 900 zł, to będzie 14 100 minus 100, no to będzie gdzieś, no 14 tysięcy gdzieś, o tak o.
Chyba co? <laughs> Szukaj pan dalej.
No jak? A ile opuści?
No normalnie, szukaj pan dalej.
No ale ile opuściłem?
Tyle. Nie wiem, 15 możemy gadać.
1700 zł.
Czy usterki ukryte? Tak się pan dziwnie rozmawia, a ja miałem ochotę wszystko panu powiedzieć, to co wiem.
No.
To co nie wiem, to i pan nie będzie wiedział nawet po pół roku, bo panu może, nie wiem, paść turbina, paść, bo to jest diesel 2.0.
No.
Może panu coś tam wydupić, to jest normalna rzecz. Natomiast ja turbiny nie robiłem.
No tak.
Robiłem rozrząd. Jak kupiłem, to robiłem rozrząd. Ufałem, nie ufałem, po prostu zrobiłem se. Oni robili dwumasę, wymieniali, bo wszyscy jeżdżą Fordami w rodzinie. Więc jakby to panu wszystko odpowiem, co ja wiem. Resztę jak ktoś się bawi w handlarza, to wiedzie pan gdzieś do salonu, gdzie pana będą bajerować.
No.
Ja pana nie będę bajerował, kurwa. Nie wiem, zejdę, nie zejdę, wali mnie to, nie sprzedam albo sprzedam.
Dobra.
Natomiast 15, powiem, 15 to jest coś, co mogę myśleć, natomiast jakieś tam ukryte, jak są ukryte, to ja ich nie ukrywam.
Dobra. Zrób.
Jak pan mnie zapyta, ja odpowiem.
Dobra, słuchaj.
I tyle.
Możemy zrobić tak. 15 tysięcy mogę złoty dać, ale od razu mówię, że ja będę całą transakcję nagrywał i będę ciebie nagrywał i wszystko.
Daj pan sobie spokój. Daj pan.
O.
Naprawdę, nie sprzedajmy auta za 100 tysięcy.
Bo się przestraszyłeś. Bo teraz się przestraszyłeś, jak usłyszałeś, że będę cię nagrywał.
Nie, nie, nie. Nagrywaj pan co chcesz. Naprawdę nie będę robił z tego szopki.
Nie, chcę, dam 15 tysięcy, ale będę cię nagrywał.
Naprawdę.
16.
Ale nie wiem, czy pan da, czy pan nie da, bo pan nie przyjechał jeszcze, natomiast ja nie bawię się jakieś nagrywanie. Co pan myśli, że ja auto sprzedaję pierwszy raz w życiu chyba. Nie, a tak, bo Opla pierwszego Opla zadumowałem, a auto pierwszy raz sprzedaję, pan mnie chce nagrywać.
Dobra.
No, że to mnie to jeszcze wkurza, bo mi coś dogaduje, że jakieś opinie pan wystawia. Wystawia pan co pan chce.
Dobra.
Nie wiem. Nie, daj pan spokój, szukaj pan coś lepszego, jak pan szuka do 20, to szukaj pan idealnego.
Dobra.
Naprawdę nie ma sensu, bo to nie wiem, jaką szopkę pan robi.
Dobra, słuchaj mnie. Zróbmy oczyszczenie.
Baw się pan w co pan chce.
Dobra, zróbmy oczyszczenie, żeby już nie było między nami nieporozumień. Mogę na koniec po prostu ci powiedzieć, co o tobie myślę, żebyś się nie wkurzył?
Wiesz co, nie jesteś na ty, tak ci powiem.
Dobra, przepraszam pana. Mogę już, żebyśmy się nie kłócili?
No.
Powiem panu, co sądzę, żebyś się nie obraził?
Powiedziałem, że nie jesteś na ty.
Dobrze, przepraszam pana. Mogę powiedzieć panu na
Drugi raz pan przeprasza i drugi raz pan mówi na ty. Nie wiem, co pan o mnie myśli, a nie dzwoni pan o samochodzie, a nie o prywatną opinię.
Dobra.
Ja nie potrzebuję pana opinii na swój temat.
Dobra.
Pan nie potrzebuje opinii na swój temat, bo jak panu powiem, to też pan się może zdziwić.
Ty, ja powiem panu na koniec. Ja powiem panu na koniec.
A mnie pana wali, co pan myśli.
Pan jest szmaciarz. Pan jest szmaciarzem. Ty, nie, muszę zadzwonić.
Muszę zadzwonić szybko, musi to usłyszeć. No musi usłyszeć, że jest szmaciarzem. Bo jak taki samochód można sprzedać za...
Pan jest szmat.
Ej, ale słuchaj, ten samochód, ja za... Nie, za 8 tysięcy bym taki kupił. Patrz, przecież to jest stary...
Chłopie, co ty ode mnie?
Ostatni raz powtarzam, chciałem tylko powiedzieć, że jesteś szmaciarzem.
Sam jesteś kurwa szmaciarzem.
Słuchaj mnie, nie chcę cię obrażać naprawdę. Dziękuję za informację o tym samochodzie.
<laughs> Ostatni raz muszę powiedzieć, że pan jest szmaciarzem.
Ale powiedziałem. Ale usłyszał.
Sam jesteś szmaciarz.
Aj, dobra, jeszcze raz zadzwonię. Ostatni raz, ale widzowie, zaraz, ja chcę, żeby widzowie wycenili ten samochód, moim zdaniem, ten samochód, no tyle warty przecież stary Mondeo. To jest stary samochód.
A który to rocznik?
Chłopie, bo cię znajdę ci wpierdolę.
2000, no to ja.
Słuchaj mnie, ja nie chcę się kłócić, przepraszam, że tak powiedziałem.
Bo cię znajdę ci wpierdolę, rozumiesz?
Jest.
Nie dzwoń do mnie i kurwa znajdź innych frajerów, naprawdę, bo cię wyszukam, kurwa.
Słuchaj mnie, ja zgłaszam tą rozmowę na policję, że powiedziałem, że mnie zgłosisz.
Bardzo dobrze zgłaszaj, chłopie, mam nadzieję, że cię zamkną za twój debilizm.
Ja zgłoszę cię za to, że powiedziałeś, że mnie zabijesz, jak mnie znajdziesz. Ja tą rozmowę nagrywam.
Chłopie, weź się, opanuj, zadzwoń se gdzie chcesz, mam nadzieję, że cię zweryfikują, co ty pieprzysz, dobra?
Ja no, rozmowy wszystkie nagrywam i za to, że powiedziałem, że jak...
Dobrze i naprawdę to se nagrywaj dalej, mam nadzieję, że ktoś ci kiedyś w końcu zamknie za twój świrowanie.
I za to, że...
Dobranoc.
Za to, że powiedziałem, że mnie znajdziesz i zabijesz, ja na policję jutro idę. Dobra. Widzowie, jak byście wycenili samochód? Rocznik 2000...
No ale to jest 2000, a Kaszkaj który jest rok? 2.
Dobra, ale patrz na ten samochód, patrz jak on wygląda.
No to nie jest obrysowany.
Ale...
Rudej nie ma, brudny jest tylko.
Dobra, to może się mylę, nie wiem, dla mnie... No nie, no... Dobra, widzowie, ja muszę siku. <laughs> Czekajcie. Nie wiem, może się... Szczury, czy były martwe pod maską, oczywiście zawsze były. Dzięki, Kartezjusz, łachmy to. Mahona za debilizm? Ej, słuchaj. <laughs> Ale chciałem tylko, żeby usłyszeć, że jest szmaciarz.
Kartezjusz. 10 złotych. Szczury czy były martwe pod maską?
Znawcy?
Oczywiste, zawsze były.
Nie, no może jest wart samochód mniej więcej tyle, ale nie aż tyle chyba.
Ja bym z dwa kapcie mniej dał.
Tak? Nie wiem. Widzowie, dobry sen to postawa, pod łóżkiem.